Hej, cześć, witajcie, dziś nagrywam dla was kolejny odcinek na moim kanale, a dziś pokażę wam, jak zrobić serwer Minecraft na serwerze V P S. Więc tak, słuchajcie, mój V P S ma e, szesnaście giga ramu, no i osiem wątków, e, więc wystarczająco na serwer i to nawet naprawdę sporo. E, więc tak, jak widzicie, nie mam też żadnego folderu, więc żeby sobie stworzyć folder, e, wpisujemy sobie mkdir i na przykład M C, czyli się stworzył folder o nazwie M C. Jeśli sobie chcecie kupić taniego V P S-a, no to sobie zapra-, to zapraszam was na musihost kropka p l, to jest mój hosting, więc jeśli coś tam nie będziecie umieli zrobić, to wsze-, wszystkim wam pomogę. No i to tak, że wchodzimy sobie teraz do folderu M C, czyli C D M C. No jak widzicie, w tym folderze nic nie ma. I teraz tak, żeby zainstalować sobie Java, to najpierw sobie wpisujemy tak, sudo apt update i takie dwa znaczki i sudo apt upgrade minus y. No i enter. No i teraz się wszystkie update'y pobierają, yy, i to jest naprawdę ważne. No i teraz tak, sudo apt install openjdk i headless. No i tutaj, jak widzicie, są dwa minusy. I między tymi trzeba wpisać osiem, jedenaście i tak dalej, jakieś różne wersje, jakie chcecie. No ale ja sobie na przykład zainstaluję osiem, dlatego że chcę jeden osiem osiem, a do jeden osiem osiem jest potrzebna Java osiem. Więc sobie to wpisujemy i enter klikamy. Jak widzicie, już mam to zainstalowane. No i teraz tak, nie mam tutaj żadnego silnika. Żeby go pobrać, wchodzę sobie na stronę, e, paper m c kropka i o, e, ukośnik legacy. No jak widzicie, jak na to wejdę, to się takie coś pokazuje. E, no i tak. No i teraz tak, klikamy sobie tutaj, e, will you receive, no i tutaj it will be closed. I teraz submit. E, no i teraz tak, wybieramy sobie, które chcemy, no ale wiadomo, że chcemy papera, więc wybieramy sobie wersję na przykład jeden osiem osiem. I teraz jak widzicie, sobie to kliknę, to już mi się chce pobierać na komputer, ale nie, nie pobieramy tego, tylko klikamy sobie prawym i kopiuj odnośnik, czyli tam kopiuj adres linku, coś takiego. Zależy, jaką macie przeglądarkę. I teraz sobie wchodzimy na V P S a, wpisujemy wget i teraz mm, enter. Link wklejamy i enter. Jak widzicie, jest tutaj ten paper i teraz tak, M V paper i na przykład S R V kropka jar, bo będzie krócej. E, jak widzicie, zmieniała się nazwa, nazwa. No i teraz tak, Java. Jak widzicie, jest Java, Java minus, e, sobie to skliruję, bo jest link, Java minus X M X, czyli ile ramu będzie się odpalało, o sorki, wpiszę to od nowa, Java minus X M X i na przykład osiem G, czyli na ośmiu gigabajtach się odpali ten serwer, szesnaście G to na szesnastu i tak dalej. No ale ja mam szesnaście giga w V P S, więc sobie na przykład wpiszę dwanaście G minus jar i S R V kropka jar, bo na przykład dwanaście giga to już jest naprawdę wystarczająco na serwer Minecraft, więc sobie zrobimy na tylu. No jak widzicie, serwer nie działa, bo trzeba zaakceptować E U L E, więc nano eula kropka T X T wpisujemy i teraz z false wpisujemy true.
No i jak widzicie, już się serwer wczytuje. E, I przez to, że mam tak dużo RAMu i dobry procesor, to e, no, szybko się to włącza. E, No i teraz tak, włączę sobie Minecrafta jeden osiem osiem. No i teraz tak, wchodzimy sobie do Minecrafta Launchera i na przykład sobie wybieramy wersję, nie wiem, jeden osiem, tak? Więc ja sobie stworzę. No i znajdziemy sobie, o, jest jeden osiem osiem i nawet Optifine. Więc bierzemy sobie tego Optifine'a. Graj. No jak widzicie, włącza się y, mój Optifine. I teraz tak, jeśli sobie bym wyszedł z tego, y, to po prostu ten serwer się wyłączy. Więc żeby się nie wyłączył, to sobie go wpisujemy stop, żeby go wyłączyć. No i teraz zamiast samo java minus jar, to wpisujemy sobie screen minus s mc, no i tą komendę, która była. Enter. No i teraz jakby jest to wszystko w screenie. E, No i teraz jak sobie klikniemy kontrol A D w jednym czasie, to jakby wychodzi się z tego. No i teraz jak do tego wejść? Nie włączamy tego od nowa, bo wtedy się po prostu ten serwer zbaguje, bo się jakby włączy dwa razy. Więc wpisujemy screen minus x. No jak widzicie, teraz nam weszło do tego serwera. Jeśli macie wszystko już tutaj strasznie dużo tych screenów, bo się w-, pomyliliście i w ogóle, to sobie wpisujemy pkill screen. No i teraz jak sobie wpisujemy screen x, to już jak widzicie nie ma, bo się po prostu y, zabiło po prostu proces y, Javy, screena, więc po prostu serwer się wyłączył. I on teraz jest na premium. Y, no więc teraz tak, kopiuję sobie I P tego. Dobra, skopiowałem sobie I P. Y, no i teraz tak, wklejamy sobie add server. No i czekamy sobie chwilkę, aż się spinguje. No jak widzicie, teraz jest normalnie serwer się spingował, mogę sobie bez problemu na niego wejść. No jak widzicie, jestem już na serwerze, serwer jest na Minecrafta Premium ustawiony, żeby to zmienić, żeby był też na non-premium, to sobie wpisujemy tak, ym, nano server kropka properties, no i tutaj macie wszystkie podstawowe ustawienia. Yy, No i teraz tak, żeby był na non-premium, to sobie tutaj szukamy online mode i z true zmieniamy na false. Yy, Max players na przykład dam sobie dwieście, server port to jaki chcecie mieć port. Yy, No i to tyle chyba tutaj, tak. I teraz tak, yy, pkill screen sobie wpiszę, żeby już szybciej to było. No i teraz sobie włączam serwer. Sobie nawet wyjdę ze screena. Widzicie, serwer closed. No i teraz sobie czekamy, aż się sp-, serwer włączy. Jak widzicie, serwer się włączył, ja już nie mam skina, tylko mam Steve'a, dlatego że jest non-premium. Yy, No i po prostu, jak widzicie, serwer działa. Yy, Więc to by było z tego poradnika na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Yy, Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Yy, Jeśli Wam nie pomogłem, tylko macie jakiś błąd, no to wszystko napiszcie na ko-, w komentarzu albo zgłoście się do mnie na Discorda. Więc to by było już na tyle. No i narka.